Bardzo, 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 bardzo chcę Was przeprosić. Znowu nie miałam miejsca i musiałam odinstalować moją ukochaną grę, ale robię to dla Was, dlatego za moje poświęcenie dla mojej ukochanej gry. Zostawcie dwadzieścia tysięcy łapek w górę, albo co najmniej piętnaście, błagam. O matko, mam dwa procent. Trudno. Dla Was robię wszystko. Dla moich ukochanych widzów i subskrybentów. Wiem na sto procent, że moimi subskrybentami niektórzy mogą e, być e, moje przyjaciółki. E, ale piszcie, błagam, w komentarzach. Czekajcie, czy ja w ogóle mam włączone komentarze? Nie wiem. Jak be-, powie-, czekaj, przy-, przeczytajmy na chwilkę ten komentarz jeden. Jak powiedziałaś, że nie będziecie musieli oglądać tej reklamy, to mi się rek... Co? To mi się reklama włączyła. <laughs> Bardzo śmieszny żarcik. Mi tak samo, mi też. Elo. Minie. X D D D. Bo. Miss Aga powiedziała, kiedy się już skończyła. Lol. <laughs> Tak. Co mi się tu włączyło? Nie chcę do tego kogoś pisać, nawet go nie znam. Okej, oglądamy dalej.
Głupia, to na pewno. Dzień czwarty mojej pracy! Wow! Gram w to jakieś dwadzieścia minut, a, a już czwarty dzień. Ew, to wygląda jak samolot, taki duży caniak. Jak śmiesznie. Dobra, mam nadzieję, że, że to będzie coś fajnego. Ej, tu chcę jakąś żółtą,
Czekajcie, bo muszę się napić. Mojej Pepsi sto procent z recyklingu.
pomarańczowo, różową, fioletową. No, może być nawet, nawet ładnie może to wyjść. Tutaj zróbmy różowy. I w ogóle możecie też napisać w komentarzach, jeżeli widzieliście jakieś ciekawe gry, właśnie takie fajne, a może głupie, to napiszcie mi właśnie w komentarzach tytuły tych gier i ja postaram wtedy je nagrać, przetestować, bo, bo mówię, tych gier jest naprawdę bardzo dużo i czasami można nie wszystko fajne wyłapać.
Pyszny napój. I daję wam słowo honoru, moi drodzy, że tym razem pokażę wam, jak zrobić te plecaki.
Dobra, jak będzie wyglądał mój samolot, ale najpierw reklama! Aha!
Daję słowo na własne życie, że wam pokażę.
Wow! To wychodzi takie fajne, takie w kółko.
Tak, fajnie to wygląda, Miss Ago.
Ale ładna. Jezu, chciałabym mieć taką, takiego t-shirta. Ej, serio, chyba muszę sobie sama takie zacząć robić. Naprawdę, weźcie, zostawcie, nie wiem. No po prostu poproście mnie ładnie w komentarzach i na Instagramie mnie też ładnie poproście.
To wtedy nagram taki odcinek, znaczy może nie poproście, zmotywujcie mnie do tego, żebym nagrała taki odcinek, jak naprawdę będę farbowała te t-shirty, bo serio chciałabym to zrobić. Mam nadzieję, że wy będziecie chcieli coś takiego zobaczyć, yy, bo może być fajna zabawa, na pewno jest dużo z tym, wiecie, brudzenia się.
No w końcu się ładuje telefon.
Zapraszam was do oglądania moich innych filmów z innych głupich gier dla dziewczyn, chociaż ta nie była wcale taka głupia.
Kończy mi się miejsce, ale w czym? Czym? W P A M? Co to jest P A M? Gdzieś to mam w sumie.
I widzimy się niedługo w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Okej, moi drodzy. To na dzisiaj jest e, koniec naszego ukochanego filmiku e, Miss Agi. E, jeśli chcecie więcej e, filmików Miss Agi na moim kanale i żebym później ja w to zagrała, e, to jak wam mówiłam i prosiłam, żebyście zostawili pod, e, pod tym filmikiem piętnaście tysięcy łapek w górę. Teraz wam pokażę mój kanał. No wiecie, tak na szybko. E, to jestem ja, Aleczka Praleczka. <laughs> Zrobiłam e, jak na razie siedem filmów, mam na razie pięć subskrybentów, dlatego błagam, subskrybujcie, klikajcie dzwoneczki. Proszę, bardzo ładnie, proszę. E, ten filmik akurat, o ten tutaj, e, na samym dole, nagrał mój starszy brat. Nazwał go Dostałem najlepszego peta na świecie. Ma siedemnaście wyświetleń. Ja mam niestety więcej od niego, na tym gram w grę Jumanji. Tutaj macie e, no, odcinek, którego nie nazwałam, bo zapomniałam i nie chciało mi się, nie miałam czasu. Tutaj nie wiem, czemu wyszło mi na shorts. Okej, to dzisiaj to koniec odcinka. E, Eloszka, kokoszka. <laughs> Nie no, ja, ja sobie robię. Dobra, to pa, moi drodzy. Aleczka, praleczka, na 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 na. Czekajcie.